Cześć, witamy w kolejnej odsłonie naszego programu, tym razem odsłonie poświątecznej, ponieważ przyszedł do nas, o właśnie tak zapakowany przez naszego kolegę, prezent z miasta Piła. W dzisiejszym odcinku biorą udział moi rozwydrzeni synowie Mateusz i Jeremi, Jeremi Mateusz, w zależności od której strony patrzeć.
Dzień dobry. Dzień.
Ja Jeremi.
I otworzymy sobie szybciutko tą paczuszkę, ponieważ naprawdę zmieni ona historię świata i historię polskiego wargamingu. Nie tylko zresztą wargamingu, ogólnie historię. Dobra, dzieciaki otwierają, a ja powiem wam, że na tę paczuszkę troszeczkę czekaliśmy.
Dobra, już mam. Dobra, już mam.
Po burzy mózgów pomysł zapodany przez naszego redaktora z Piły Pawła D.
Ja też mam.
Urzeczywistnił się i tak oto dzisiaj możemy to otworzyć. No dawaj, dawaj, jedziesz z koksem. Co się zastanawiasz?
Ja
I tak jest, proszę zobaczyć.
Folia!
Jest folia. <laughs> Brawo, o to nam chodziło. Właśnie tak, chodziło nam o folię. <laughs> Tak jest.
Przestańcie.
Dobra. I od najnowszego odcinka wszyscy nasi redaktorzy będą występować w takich oto koszulinach z logiem programu.
To jest mój rozmiar.
Także czekaliśmy na te pazuchy dłuższy czas. Dziękujemy Ci, Pawle, dziękujemy Ci, SC Johnson. Tak to wygląda, nie będziemy się na razie przebierać.
<laughs> Przebieraj się teraz.
Tak, nie będziemy się przebierać. Dla ciebie trochę za duża.
Nie, tu jest jedna moja.
Jeszcze musisz podrosnąć troszeczkę i spoważnieć przede wszystkim.
No.
Dobra, także to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w tych fajnych koszulkach. Dziękujemy Ci, Pawle, jeszcze raz.
Subskrybujcie. Subskrybujcie.
Nic nie subskrybujcie.